Witam Was w kolejnym dniu, już dzisiaj w kurteczce, ponieważ jest no bardzo zimno, chyba ta zima jednak zaczyna się zbliżać wraz z nowym rokiem. E, I dzisiaj mamy dla kurek znowu niespodziankę, ponieważ mamy tutaj trochę potraw wigilijnych, a mianowicie bigos, łososia, rybę. Trochę tego mamy. Podejrzewam, że kury to już się nie mogą doczekać. Tak sobie na wszystko spojrzałem i wszystko jest ok względem wczorajszego dnia i tego ataku drapieżnika. Jeśli ktoś by się zastanawiał, czy coś dzisiaj się wydarzyło. Na szczęście nie. Kurczę, do czego ja wam to kury dam? No poczekajcie, no nie wypychajcie mi tych drzwi. Jezus Maria, spokojnie. Albo po prostu na glebę im rzucimy. Nie jest najgorzej. U kuraków wszystko ok. Wczoraj wieczorem jeszcze musiałem się zmierzyć. Kurczę, no nie dadzą mi przejść, żeby gadać. Dobra, najpierw nakarmimy kury, a później będziemy gadać. Idźcie ruszać dupę. Dobra, dostały tutaj e, troszeczkę sałatki, bigosu, troszeczkę śledzików. Chyba jo, chyba tam były śledzie. Się zajadają jak głupie. Ta kaczuszka, od razu wam opowiem, jak sobie tu patrzycie na jedzenie, jak se kurki dziobią, żeby później były dobre jajeczka po bigosiku. To ta kaczuszka z wczoraj, która była ocalała, niestety, no już, no już jej nie ma. Tak w skrócie. Coś tam było z nią nie tak, chyba miała kark przetrącony i nie było szansy jej uratować. No, bierzcie tutaj z garnuszka. Bierzcie z garnuszka też, żeby go wylizać tak. Nie trzeba będzie tam myć. A nie mam czym tego tutaj wyciągnąć. No, także moi drodzy, czasem tak jest, że człowiek myśli, że jeszcze może się uda uratować, a niestety się nie udało, ale się zajadają tutaj. Takie to już uroki hodowli kur. Kur i kaczek. Wcale się nie dziwię, że gdzieś tam jakieś duże fermy, które są skoncentrowane na zysku, że mają te zwierzaki zamknięte. Przynajmniej wtedy im żaden lis nie wejdzie. Aczkolwiek oni to by sobie mogli pozwolić pewnie na jakieś tam ogrodzenia i zabezpieczenia za miliony. A takiemu małemu człowiekowi jak ja to ciężko. To jakaś kurka siedzi, jajka znosi. Łoty, albo się kwoczy. Oż ty. Zobaczcie, trochę jajeczek dzisiaj mamy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, sześć, osiem i dziesięć. O cholera, jedno jajko mi spadło. Oż ty. Ale patrzcie, jaką ma twardą skorupkę. Spadło, ale się nie rozbiło. I to z wysokości metra na beton spadło. Aż w szoku jestem. No, także mamy dzisiaj znowu dziesięć jajeczek. Kurki szczęśliwe sobie jedzą. To jest taka wasza kurza wigilia, można by powiedzieć, co? Wy mi tutaj ze mną nie pogadacie. Kaczki zamknięte. Też tam widzę, że sobie chodzą za szybą. I może dzisiaj To sobie tutaj trochę wysprzątamy jeszcze u kur zaraz. A najpierw ogarniemy inne rzeczy. E, przywiozłem w busie blachę na garaż, także musimy też ją wy-, wypakować, rozładować. I jeszcze nie przywiozłem całej, przywiozłem tą tylko co ma dwa przecinek cztery metra długości, bo udało mi się zamknąć busa po skosie, a tą czterometrową, no to jeszcze w nocy się dowiezie. A jeśli podobają Ci się moje filmy, pamiętaj, żeby kliknąć na dole magiczny przycisk podbij. To pomaga mi się szybciej rozwijać, a dla Ciebie jest to tylko jedno kliknięcie. Coś jak łapeczka w górę. A gdyby każdy, kto klika łapkę w górę, kliknął przycisk podbij, to ten film miałby z milion wyświetleń. Jeszcze tak idąc do busa, wyrzucić tą blachę, opowiem Wam o tym poidle, ponieważ mam już, kupiłem sobie trzy poidła, takie co same tam napuszczają wodę e, z beczki, znaczy z beczki, czy tam z jakiegoś zbiorniczka, gdzie będziecie ją trzymać, czyli to są te poidła dzwonowe, które wiecie, u mnie tam wiszą. I słuchajcie, one tam ostatnio zamarzło, nic mu się nie stało, po czym zamarzło znowu i wczoraj zaczęła z niego lecieć woda. Znaczy w sensie, mimo że było ustawione tam idealnie dla kurek, bo one działa tak, że jak woda tam wleci, wy sobie ustawiacie sprężynkę, jak woda wleci, to opuszcza te poidło w dół, aż zamyka e, dopływ wody. Jak kury się napiją, to to się powoli podnosi i znowu się nalewa woda. I tak cały czas, tam jest jakaś uszczelka i tak dalej. No i co się dzieje, jak niestety przyjdzie mróz? No te poidło zaczyna się uszkadzać. Nie wiem, czy ta guma się jakoś tam zawinie, czy coś. E, no bo to wiadomo, działa tak na milimetrach dosłownie i na bardzo małej gramaturze, bo ile taka obręcz z wody ma, nie wiem, ze sto gram może, bo tam, no dobra, może tam jest dwieście mililitrów wody, nie wiem ile tam na, napływa do niego. No, ale wczoraj przychodzę i mamy powódź. Także takie poidła są fajne, wygodne, ale problem się zaczyna właśnie, jak zamarznie, albo jakaś tam uszczelka walnie, czy coś, to zaraz macie powódź i wszystko wypływa. I tak w zasadzie pytanie do Was, jakie wy poidła stosujecie? Czy też jakieś dzwonowe, czy sami napełniacie jakieś na przykład poidła, nie wiem, osiemnaście trzydzieści litrów? Wszystko oczywiście jest zależne, ile macie tych zwierzaków, ale czy ktoś z Was poleca coś lepszego niż takie poidło dzwonowe? O, macie czas dać znać w komentarzu, a ja teraz tutaj muszę wyciągnąć blachę z busa. Mamy tutaj, ja wiem, z piętnaście dwadzieścia arkuszy takiej. No, mamy tutaj szesnaście arkuszy blachy, a, która ma dwa przecinek cztery metra długości. Zaraz je rozładujemy tutaj na ziemię, póki tak troszeczkę przestało wiać, bo od paru dni u nas jest sztorm na Bałtyku. Także ja biorę się ro- za rozładunek i widzimy się, jak to rozładujemy. No i wydaje mi się, że w ogóle fajny kolor to będzie pod tego, pod garaż, taki neutralny, nie będzie się aż tak rzucał jak ta czerwona membrana. Zastanawiam się tylko, Czy dzisiaj mogę kłaść tak w zasadzie tutaj do góry? Bo powiem wam, że tak wieje, że tutaj położenie tej membrany u góry to może graniczyć z cudem, a chyba najpierw sobie zrobimy ścianę, zanim zrobię dach. No bo tak będzie wygodniej, żeby tutaj zrobić już taką przestrzeń e, bezwieczną. Tu w ogóle jak fajnie zaczęło mi wszystko schnąć, posadzka wysycha, te trociny wyschły. E, no ten wiatr taki mocny w sumie też pomaga, bo on bardzo mocno osusza, a my będziemy musieli jeszcze pociąć te beleczki i zrobić sobie łaty i kontrłaty na ściany, bo tak naprawdę to tego nie mam. Się zastanawiam też, jakiej grubości to zrobić, ale to zaraz sobie wykminimy. No i słuchajcie, wczoraj wiał wiatr, także nie byliśmy w stanie nic porobić przy tym budyneczku. Dzisiaj znowu wieje wiatr, nawet przed chwilą dostałem alert R C B, że uwaga, dzisiaj i jutro zamiecie śnieżne i tak dalej, i tak dalej, jakieś tam głupoty, kocopoły. No ale tą membranę na pewno byłoby mi ciężko. Tutaj nawet ta mi się oderwała, ja ją tutaj tak póki co przykręciłem. To zobaczcie, ona cała tutaj aż się wygina. Także no nie chcę tego robić na odwal się, jak często się robi. No i po prostu zajmiemy się tym, jak będzie tyci lepsza pogoda. Najgorsze jest to, że widziałem w prognozie, że faktycznie tak do dwóch dni ma zacząć sypać śnieg. Dobrze, z drugiej strony dobrze, że dach już zrobiłem, bo tej membranie się nic nie stanie, jak na nią spadnie śnieg. Ona chyba nawet do półtorej miesiąca, nie, czy do dziewięćdziesięciu dni, no coś takiego, ona może być wyeksponowana na promienie U V. Ale pojawił się nam nowy problem, który myślę, że zaraz rozwiążemy. Ponieważ wstawiłem wam wczoraj posta na społeczność na YouTubie, że zobaczcie, hydrofor mi tutaj pękł. Nie wiem, czy ja mogę jakiś taki, taki plastik z części zamiennych kupić. Na pewno można, albo z jakiejś drukarki trzy D można wydrukować, widzicie? Poszło. No i jak się domyślacie i co zapewne niektórzy się śmieją, ten hydrofor nie działa. No i pod tym postem, w tym poście zapytałem was, co mogę zrobić z tym. I powiem wam, że dostałem nawet ciekawe odpowiedzi. Eee, wiadomo, no pompa głębinowa i tak dalej, e, żeby ten hydrofor wkopać. Słuchajcie, hydroforu nie mogę wkopać, ponieważ mam tu wody gruntowe bardzo, ale to bardzo wysoko. De facto w zimę to nawet na dziesięciu centymetrach jest woda. E, no i dwa, ja już tutaj mam tak no lekko wylane po, pod tą pompę, a tam woda jest w środku, tak jak widzicie lustro wody. Ona jest na głębokości metra, a woda chyba wytrysnęła z tego bąbla takiego, jak kopałem studnię, bodajże na czterech metrach albo na trzech metrach. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. No i poczytałem wasze komentarze, wiadomo, tam możecie dać pompę głębinową, możecie to wkopać w ziemię, no ja tego nie mogę zrobić, ten, ten hydrofor. E, no i nagle patrzę, weź se kup ruską pompę. Mówię, co to kurde jest ruska pompa, nie? Ale z reguły z tamtych ich rejonów, no takie rzeczy to, to są dobre na takie dzikie, ciężkie miejsca. Mówię, dobra, wpiszę w Google.
Wpisuję w Google, że to jest jakaś pompa membranowa. Nie wiem czemu potocznie zwana ruską, bo nawet na stronie Leroy, bo poleciałem szybko do Leroy ją kupić dzisiaj, było napisane na niej ruska pompa. <laughs> Także jeśli ktoś wie, czemu jest ruska, no to możecie mi dać znać w komentarzu. Ło, tu w środku to jest cieplej i to tak zdecydowanie niż na zewnątrz. Mega wieje wiatr taki zimny, lodowaty. Zobaczę tylko, czy wszystko jest ok ze zwierzakami. No, a zważając na fakt, że e, tak jak wspomniałem w początku, na początku odcinka, e, kury, ro, znaczy kury, mróz mi rozwalił poidło e, i nie ma wody. Teraz też patrzę, że woda się skończyła u kur, także musimy dzisiaj napełnić ten baniak do fulla, bo jak przyjdą mrozy i skuje tutaj wszystko, to będzie problem i nie będzie wody. To jest to, że prąd możemy mieć w zimę, ale jak nam wszystko zamarznie, no to wody nie będzie. Na pewno woda w tej studni nie zamarza. I teraz ja się zastanawiam, bo mam tą pompę i co ja muszę zrobić, żeby ona nie zamarzała. Wiadomo, no najlepiej to by było ją wyjąć, e, nie wiem, wrzucić do busa, tylko z tego węża by trzeba było jakąś wodę spuścić. No pewnie trzeba by było go wygiąć, no i z siłą grawitacji, żeby ta cała woda zeszła. Tylko że no nie jest to wygodne. Albo może będę tego węża zwijał i w razie co e, będę kładł na kominku, rozpalał i żeby on się troszeczkę podgrzał i rozmroził? No nie wiem, bo pompę no to wiadomo, wrzucę do auta i tyle. Albo po prostu pompę to możemy w ogóle trzymać w wodzie tam. Tylko że trzeba by było wtedy ściągnąć wąż. No ale bez zbędnego pieprzenia, przedłużania, bo później są komentarze, że ty tylko pieprzysz do tej kamery i nic nie robisz od pół roku. Ostatnio czytałem dwa dni temu taki komentarz, że ja nic tutaj nie zrobiłem. Czasem tylko popieprzę coś, że można na jajkach zarobić, ale tak ogólnie to nic nie robię. Także bierzemy się za robotę. Kurde, ale jest zimno. Mam nadzieję, że się poprawi pogoda. Kurde, bo człowiek miał tyle planów. Ten rok to się już nam kończy w ogóle za ile? Za dwa dni chyba, albo za trzy dni. Może mi się uda wam jeszcze nagrać jeden odcinek. Zobaczymy. Ja się cieszę w dużej mierze, że udało nam się na koniec roku tak ustabilizować tutaj teren, że mogę tutaj chodzić bez kaloszy po tym utwardzeniu naszym. Zobaczcie, mamy tutaj węża trzy czwarte cala, dwadzieścia pięć metrów, mam nadzieję, że wystarczy. Okej, wąż już odpakowany i teraz tutaj mamy tą pompę. Słuchajcie, ta pompa ma tysiąc dwieście litrów na godzinę, no mi to wystarczy. Maksymalnie osiemdziesiąt metrów, trzysta watów, to w ogóle jeszcze mniej będzie brać niż tamta i maksymalnie pięć metrów do góry. Ja mam lustro wody na głębokości, no ja wiem, tych trzech metrów, no to ta pompa bez problemu da radę. I słuchajcie, ona kosztowała stówę, dosłownie stówkę, także nawet jak się coś stanie, to aż tak nie będzie szkoda. Wiadomo, no stuwa na ziemi nie leży, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, muszę się streszczać, bo zara to tu się ciemno zrobi. Dobra, wypakujemy sobie ją. Oh.
No i ona ogólnie jest malutka, waży ze trzy kilo, ja bym powiedział. Nie wiem, trzy, trzy i pół kilo, może cztery. I ją się bardzo fajnie montuje, moi drodzy. Kupiłem sobie, o, na dziewiętnaście milimetrów takie opaski zaciskowe. Tylko kurde, nie mam klucza, teraz tak sobie myślę. Ty, ale widzę, że oni w zestawie dali taką opaskę też zaciskową. No to wkrętaka to na pewno mam. I tu widzę, że dali jakąś membranę. Mam nadzieję, że to część zamienna, a ja nie muszę tu nic robić. Mogę ją tylko bezpośrednio wrzucić do wody od razu. No, na stówę to jakaś zapasowa część. Uszczelka pewnie też. No znając życie, lepiej tego nie zgubić, słuchajcie. Instrukcja obsługi. Komu to potrzebne? Jezu, ale ten wąż jest twardy. <laughs> No i teraz tak, zakładamy tą obrączkę. Zakładamy węża na pompę. O cholera. O. Ja myślę, że to tak mocno na tym siedzi już, że to i tak by nie wypadło i tutaj by się nic z tym nie stało. Dobra, idę po jakiegoś wkrętaczka, moi drodzy. No dobra, skręćmy sobie to do kupy. Nigdzie nie ucieknie raczej. I teraz ja sobie te uszczelki to może schowam gdzieś, do busa wrzucę czy coś w ten deseń. I teraz, moi drodzy, mamy sznurek. Ten sznurek w ogóle, kurde, cieńszy niż sznurówki w moim bucie, ale on jest nam potrzebny. No, może od groma ludzi to pewnie by ją wrzuciło za przewód. Ale tak się nie powinno robić. No dobra, mamy tą pompę, znaczy ten sznurek. Ja go tutaj przewiążę, oszczędzę, żebyście nie słuchali za dużo głupot. I zaraz ją wrzucamy, zobaczymy, jak ona działa, czy działa w ogóle. No dobra, jakoś to związane jest. Chyba nie, chyba nie pieprznie. A dwa, to ona tam daleko nie wpadnie, bo mówię, tam są może z cztery pięć metrów. Kij to wie tak naprawdę. Może kiedyś sprawdzimy jakąś miarką albo prętem głębokość naszej studni. Kurczę, w tym garażu tutaj dzięki tej membranie, że ona ma na półtorej metra, to nawet nie najgorzej się siedzi, jeśli chodzi o ciepło. Na dworzu to jest masakra. Dobra, bierzemy wszystko do kupy i lecimy pod naszą dziurę od studni. Pyk, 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 pyk. No i słuchajcie, moi drodzy, teraz musimy wbić jakiegoś pręta. Ja tu mam, widzę, o, jakiś taki pręt. Wszedł nam jak w masło, także wbijamy takiego pręta. Ja mam z metr do tej dziury. Cyk. Albo w sumie ja to mogę już zanurzyć. Albo najpierw my sobie wyjmijmy starego. Kurde, głęboko. Dobra, wywalony. I teraz wrzucamy nowego. Dawaj, ruska pompo, wchodź tam. Jezus, to ten kabel tak splątał. Ja pierdzielę. Dobra, rozplątany. I zanurzamy go.
No dobra, i ja bym tu zrobił już pętelkę i powiesił tą pompę na sznurku, żeby ona, broń Boże, nam nie zatrzymała się na przewodzie. Cyk, dajemy zapręcik, no tam wiadomo, że grawitacyjnie zaraz samo padnie. No i teraz zostało nam rozwinąć nasz wąż ogrodowy. Kurde, nigdy nie kupowałem trzy czwarte cala, ale już widzę, że on to porządniejszy jest taki. Wiadomo, kurde, trochę kosztował. Ten wąż ogrodowy chyba był droższy jak ta pompa. Ja nie wiem, z czego oni takie pompy robią, że one takie tanie są. No nic, ja tutaj walczę, żeby go rozwinąć i widzimy się za chwilkę. Dobra, wąż rozwinięty, także możemy ją podłączyć. Podłączymy ją tutaj do prądu. Zobaczymy, czy działa. Zastanawiam się, czy założyć już końcówkę od węża ogrodowego, czy dopiero zobaczyć, czy odpali, przepcha i tak dalej. Ale w sumie na co ja będę czekał? Od razu zakładam. Dobra, skoro już wszystko skręcone, to zostało nam podłączyć tylko prąd do gniazdka. O, już chcą wszyscy żreć, także muszę się spieszyć. Dobra, słyszymy jakiś dźwięk. Wąż się cały rusza. Jezu, jak ta pompa dudni. Idę wam mikrofon tam podrzucić, ale jaja. O cholera, leci woda! <laughs> Dobra, jednak nie będzie dudnić. O, wąż mi cieknie. Dobra, musimy chyba wyłączyć wodę na chwilę. Ej, ale czemu mi to cieknie? Dobra, muszę to poprawić. Tam końcówka, bo on jest taki aż zmarznięty, twardy. Tam końcówka była do dupy. Wiecie, co jest w ogóle najgorsze? Że ja tym wężem ni cholerę nie sięgnę tam. A mój wąż chyba ma jedną drugą cala, więc musiałbym mieć złączkę z trzech czwartych na jedną drugą. I teraz chyba będę musiał, będę musiał wiadrami to nosić, ale ja tu zaraz podstawię beczkę i nalejemy całą beczkę wody. I w razie co, jak zamarznie nam tutaj wszystko, to ja tą beczkę będę rozbijał od góry i, i będę wyciągał wiadrem wodę. No i to jest myśl. Słuchajcie, moi drodzy, odpaliłem ją. Niestety ta końcowa coś tam, nie wiem, coś nie styka, nie mogę jej dokręcić ręcznie, a mam tu mokre łapska od tej wody już, więc mi się ślizgają. Ale powiem wam, że ciśnienie w tym, z tej pompy, to jest chyba większe jak z tamtego hydroforu. Zobaczcie, ja napełniam sobie tutaj wodę. Zobaczcie swoją drogą, jaka ładna, krystalicznie czysta woda na torfie. Ja nie wiem, ile ta beczka ma. Z dwieście litrów chyba ma. Także ją sobie tutaj napełnimy i ja wiadrami przerzucę trochę tam dla kurek do góry, a najwyżej resztę będziemy ręcznie tutaj przerzucali. Niestety patrzyłem na prognozę pogody przed chwilą i pokazuje mi, że będzie prawdopodobnie cały czas koło zera albo na minusie, czyli ten wąż mi się nie rozmrozi. Nie wiem, co z nim zrobić, bo spuścić z niego wodę ciężko. On ma dwadzieścia pięć metrów i co, mam tak całego wygiąć, to do dupy będzie. W ogóle zobaczcie, tutaj kaczuchy sobie siedzą. Także one tutaj są bezpieczne już.
Cały czas są zamknięte, a my czekamy na drapieżnika. Wiem, że dzisiaj w nocy był, no i niestety, znaczy no nic nie zrobił złego, ale wiem, że był. Także był tutaj, kręcił się, oczywiście nie udało mu się sforsować kurnika. A tutaj kureczki pilnują jajeczek. No co wy tutaj, grażyny? A co wy chodzicie po mnie? A, bo one żreć chcą, one żreć chcą. Dobra, ja im daję jeść, woda się napełnia, damy pić i kurde, no ja jestem zadowolony. Nie pamiętam tylko niku tej osoby, ale jeśli oglądasz ten odcinek, no to bardzo ci dziękuję za pomysł. Ja w życiu bym nie wpadł, że jest jakaś kurde pompa ruska, ona kosztuje tyle co nic, no bo stówka za pompę. Ja kupiłem dwa razy, znaczy no pierwszy hydrofor to kupiłem, nie wiem, z pięć lat temu e, i leżał w ogóle nowy, nieużywany. Także no ciężko mi wliczyć go w koszta, ale ten drugi za trzysta coś złotych, trzysta sześćdziesiąt albo trzysta dwadzieścia, nie pamiętam, no to niestety się rozwalił i dupa, dupa blada. A tak, to dzięki pewnemu panu, bo to raczej nie pani, to pan chyba był, tak uratował mi dupę. Teraz zastanawiam się tylko, co robić z tym przewodem, no bo z drugiej strony, no mogę wyjąć pompę, nie? Mogę odkręcić ten przewód, zwinąć go i tak dalej, tylko mi się nie chce. O, ja wiem, że wy lubicie patrzeć, jak kurki jedzą. Pamiętajcie, tylko dobra pasza, no i jakieś tam odżywcze. Ty patrz, jakie france! One pewnie bigos by chciały. A kaczki to, kaczki tam nigdy nie, nie wybrzydzają. One jedzą wszystko. A kury wybrzydzają coś dzisiaj. A, bo pan wam inną paszę kupił. A, bo one pewnie na wodę czekają. No dobra, jeszcze zbierzemy sobie jajeczka. No, miskę tak tylko przepłykałem. O, jedno zbite. Kurczę, to jest najgorsze, jak wam kurak zbije jajko, to podejrzewam, że niechcąco zrobione, wiecie? A ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć jajeczek i byłoby, moi drodzy, czternaście, ale jedno mamy zbite. I ogólnie ja wam nie polecam tak robić, że bierzecie te jajko i dajecie do kur, ale ja im dam. One to zjedzą, ale tak się nie powinno robić. O, kureczki sobie piją, wszystko już jest git. Także zwierzaki nakarmione, napojone, wodę już mamy. Jeszcze raz dziękuję za ten pomysł z tą pompą. Wydaje mi się, że będzie genialny. Tym bardziej, że naprawdę jest dużo wydajniejszy od tamtego hydroforu. Rzekomo tamten hydrofor miał w ogóle większą przepustowość na godzinę, ale to tak nie było czuć tego, albo może słaby wąż miałem ten jedna, ale tam nie było dużego ciśnienia z drugiej strony przecież. No, już robi się ciemno, jak widzicie w tle, a kamera jeszcze troszeczkę rozjaśnia. Już tutaj ledwo co widzę na zewnątrz.
Także fajnie jednak, że mamy tutaj ten prąd na działce. Patrzcie, jest koniec roku, tam dwa dni do końca roku, na pewno do końca roku nie zabraknie swoją drogą. Także od marca do, e, do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego mam cały czas prąd. Cały czas mogę włączać sobie codziennie światełko. Jesteśmy off-grid, totalnie bez sieci. E, niedługo też będę się zbierał za odcinek właśnie odnośnie moich przemyśleń dotyczących paneli, e, na chińskich jakichś tam komponentach i bateriach oczywiście. Beczuszka cała załadowana, także mrozy raczej nam nie straszne w najbliższych dniach. Ja lecę się wygrzewać do domu, bo jest bardzo zimno, no i też w domu czeka trochę pracy. Wam życzę miłego dnia i zachęcam do kliknięcia na ekranie w kolejny odcinek.